Siema. No słuchajcie, trochę bałagan jest, bo była szybka akcja. No, powiem wam, że wczoraj koło godziny 13:40 przyjechałem na tego Dashera z tym Red Bullem, nie? Nie dość, że tam był kocioł, po prostu było tak ciasno. Parking jest tam niby na 30 samochodów, ale bardzo dużo naczep rozpiętych stoi. No potem się dowiedziałem dlaczego, ale okej. W każdym bądź razie, no stanąłem za takim Polakiem na niemieckich blachach. On też był pierwszy raz, więc podszedł do mnie, jak zobaczył Polaka, no i poszliśmy razem do biura dowiedzieć się, o co chodzi, jak to wygląda. No opinie na goglach po prostu porażają mnie. Ja te opinie dopiero przeczytałem, jak tak naprawdę czekałem. Się okazało, że tam godziny oczekiwania to po 11 godzin niektórzy stali. Głównie na załadunki czekali, ale no ja miałem rozładunek, więc liczyłem, że trochę szybciej to będzie. No tam poprzestawiałem się kilka razy na tym parkingu, jak się miejsca zwalniały. No i ostatecznie wyobraźcie sobie, że koło godziny, nie wiem, 18, 17, czy jakieś 3 godziny po przyjechaniu, poszedłem do biura tam popytać, bo wszyscy po angielsku gadali, to naprawdę duży plus. No i się okazało, że nie zostanie rozładowana mi naczepa tego dnia. Powiedzieli, żebym, znaczy to ja mówię, dobra, to ja ją rozepnę, zostawię ją na parkingu i pójdę pauzować, bo na godzinę 19 tak planowałem zacząć pauzę. No i tak zrobiłem, no skumplowałem się z tym gościem, Polakiem, który pracuje w niemieckiej firmie. Dał mi kilka fajnych numerów telefonów, jakbym chciał zmienić na Niemca. No a tak siedzieliśmy, pogadaliśmy, ja tą przyczepę zostawiłem tam, taki specjalny magnes nakleiłem z numerem naczepy. On tak samo zrobił, on się załadowywał z kolei, on miał załadunek na godzinę 4 rano, miał zostawić też naczepę, miał na 4 rano, po prostu części ładują, już rozładowują, chyba chodzi o miejsce. W ogóle cały ten magazyn to jest zupełnie nowy, od kilku miesięcy, tam od 3-4 miesięcy działający, także tam ta infrastruktura jeszcze nie jest do końca rozwinięta i tak dobrze przemyślana. No w każdym razie posiedzieliśmy sobie trochę z nim, no i tam zacząłem pauzę, nie? Myślałem, że coś mi tak, nie wiem, bo powiedzieli mi w biurze, że najwcześniej mnie rozładują o godzinie 6 rano, więc ja sobie wstałem o godzinie 4:30, zjadłem śniadanie, umyłem zęby, tam byłem w toalecie i tak dalej, bo była toaleta dla kierowców. No i wyobraźcie sobie, że zaczęli mnie rozładowywać dopiero 8:30, nie? Łaziłem do tego biura chyba ze 4 razy, no to cały czas mnie odwlekali, jeszcze godzina, jeszcze pół godziny, jeszcze tą zrzucimy i twoja następna.
No i o godzinie 9 tak naprawdę dopiero stamtąd wyjechałem, nie? No, zrzucili mnie dosyć szybko, bo tam z 20 minut to trwało. Na dokumentach mam adnotację, o której skończyli. Chyba 8:41. Także o 9 wyjechałem. No nigdy tak długo nie czekałem, nie? No po prostu dobrze, że z rana tak lało strasznie, jak byłem w toalecie, to powiem wam, że cały zmokłem. Taka ulewa była, szok. Ja mówię, kurde, jak mi teraz powiedzą, że mam zabierać naczepę spod rampy, to będzie masakra, bo ja będę przemoczony, nie? No na szczęście jeszcze miałem trochę czasu, trochę sporo czasu, także dopiero po tej 8, tam koło 8:45 podjechałem pod rampę, po naczepę. Papierologia cała jest ok, zrobiłem ten dopisek, zrobili mi ten dopisek, że nie było wymiany palet, zrobili mi też dopisek z godziną końca rozładunku. No i od 21 minut jadę, od 21 minut jadę już do Austrii. Do Austrii wjeżdżam tak naprawdę no, na załadunki dwa, praktycznie w tym samym miejscu, oddalone od siebie może jakieś 6 kilometrów, w tej samej firmie, nie? Także to powinna być szybka akcja, no zobaczymy, no tam dosyć ciasno jest, więc też pewnie, a ładują z rampy, więc pewnie będę miał problem z podjechaniem, no ale zobaczymy, no na razie się nie nastawiam, obczaiłem sobie to na Google Maps, także wszystko wiem, jak wygląda w jednym i w drugim miejscu. W jednym zabieram 30 palet, w drugim 4 dodatkowo, nie wiem, jak one mi się zmieszczą, chyba dwie palety będą na sobie, bo tu 33 palety z tego co kojarzę wchodzą. <clears throat> No, także tak, także jadę i zjadę z tym pod Berlin. No mój plan początkowy, że, no nasz plan, mój i biura początkowy, że wracam już w czwartek, raczej się nie powiedzie, bo z załadunku, czyli w Austrii mam 919 km do domu, nie? Do Gorzowa, także no nie ma szans. Nie ma szans. Jeszcze wczoraj ten Jacek powiedział mi kilka rzeczy, zrobił mi takie tak naprawdę szkolenie z tachografu. Ja nigdy szkolenia z tachografu nie miałem, wszystkiego uczyłem się metodą prób i błędów. Mam nadzieję, że nie będę ponosił tego konsekwencji. No w każdym razie zrobił mi szkolenie z tachografu. No i powiem wam, że jest to mega, mega zawiłe, jest to skomplikowane, a konsekwencje są no zajebiste, nie? Także no to jest naprawdę chujowe, bo ja ani nie przeginam specjalnie, ani nie kombinuję, nie ma żadnej interwencji w tachograf, działanie tachografu i w ogóle, a powiem wam, że wszystkich wrzuca się do jednego wora i no lipa trochę, nie? Mam nadzieję, że nic się takiego nie wydarzy, żebym musiał się z tego tłumaczyć, żeby ponosić jakiekolwiek konsekwencje, nie? No, także tak, także jadę sobie do tej Austrii, mam do załadunku 80 km.
Tak to wygląda. Dobra. To pa. GoPro, stop recording.